Rozdział pierwszy. Wejście do milczącej kolonii. Gdy prom desantowy osiadł na czerwonej, spękanej ziemi kolonii Ereb-6, cisza była nienaturalna, wręcz dławiąca. Powinna tu działać przynajmniej część systemów. Lampy, wiatraki, automatyczne panele ochronne. Zamiast nich panował tylko rozciągnięty, gęsty mrok. Jakby cała osada została połknięta przez coś, co nigdy nie miało zostać stworzone. Trzech członków oddziału ratunkowego wysiadło powoli, nie spuszczając palców ze spustów karabinów. Z raportów wynikało, że kolonia była samowystarczalna, tętniąca życiem jeszcze 3 tygodnie wcześniej. Teraz wyglądała jak pusty szkielet. Światła ich hełmów przecinały ciemność w świetliste pasy, które odsłaniały coraz więcej zniszczeń. Rozdarte panele, oderwane przewody, zaschnięte smugi czegoś, co nie przypominało ani oleju, ani krwi zwierząt. Im bliżej centrum osady podchodzili, tym bardziej powietrze stawało się ciężkie. Jakby nasycone niewidocznym pyłem, który osiadał na gardle i języku. Zapach był słodkawy i cuchnący. Jednocześnie coś pomiędzy spalonym mięsem a gnijącą roślinnością. Wreszcie dotarli do głównego wejścia do kopalni, chwalonej jako serce Ereb-6. Drzwi były otwarte na oścież, jakby ktoś w panice próbował uciec. Na podłodze widać było ślady ciągnięcia, głębokie bruzdy, jakby coś ciężkiego pełzło lub było wleczone w głąb tunelu. Nie wyglądało to na ludzkie stopy. Nie wyglądało to na nic znanego. Pierwszy z ratowników pochylił się i dotknął podłoża rękawicą. Było ciepłe. Zdecydowanie za ciepłe, jak na opuszczoną metalową konstrukcję. Pod materiałem jakby coś pulsowało. Rytm był nieregularny, przypominający bicie serca, ale zbyt szybkie, zbyt chaotyczne. Jakby coś próbowało się zsynchronizować z obecnością przybyszów. Kiedy zrobili pierwsze kroki w dół tunelu, światło ujawniło kształty poprzekrzywianych figur. Początkowo wydawało się, że to koloniści skuleni w dziwacznych pozach. Im bliżej podchodzili, tym bardziej zrozumienie zaczynało atakować ich umysły jak trucizna. To nie były ciała, to były fragmenty ciał, splecione, połączone ze sobą nienaturalnie, wrośnięte w ściany tunelu niczym korzenie chorego drzewa. Twarze zachowały wyraz przerażenia, ustalone w niemych krzykach. Oczu brakowało albo były tak wygięte, jakby ktoś obrócił je do wnętrza czaszki. Jeden z ratowników cofnął się odruchowo, gdy zobaczył, że jedna z twarzy delikatnie drgnęła. Przez krótką chwilę mieli wrażenie, że to halucynacja, ale potem dźwięk rozdarł ciszę. Najpierw cichy, jak oddech pod wodą, potem narastający szept, który przeszedł w bulgoczący jęk, wypełnił korytarz, a plątanina ciał raz jeszcze drgnęła, jakby coś pod nią próbowało się wydostać. Wtedy zrozumieli jedną rzecz. Kolonia wcale nie była wymarła. Kolonia żyła. I właśnie zarejestrowała ich obecność. Rozdział drugi. Pierwsze poruszenie. Im głębiej schodzili w tunel, tym wyraźniej czuli, że coś ich obserwuje.
Nie było to zwykłe przeczucie. Powietrze gęstniało wokół nich, a światła latarek rwały się, jakby przecinały płyn zamiast powietrza. Ściany tunelu pokryte mięśniowo-nerwowym splotem pulsowały szybciej, jakby czuły ich kroki i dopasowywały rytm do obecności intruzów. Kloss zatrzymał się i uniósł dłoń. W ciemnościach rozbrzmiał dźwięk, którego nie dało się porównać do niczego znanego. Mokre, intensywne przełknięcie połączone z rozdzieraniem tkaniny. Po chwili drugie brzmienie dobiegło z góry. Latareczki uniosły się na sufit. Sufit był żywy. Zwisały z niego skupiska ciał, połączonych ze strukturą kolonii siecią włókien, przypominających ścięgna, jelita i naczynia. Jedno z ciał unosiło się w rytmie nierównego, desperackiego oddechu, mimo że płuca najwyraźniej nie działały od dawna. To niemożliwe. Mruknął jeden z nich, ale słowa ugrzęzły w gardle. Wtedy jedna z postaci odłączyła się od sufitu. Nie spadła, spłynęła po ścianie jak gęsta ciecz. Jej twarz, pozbawiona oczu i wykrzywiona w nieludzki niemy wrzask, skierowała się w stronę światła. Kloss strzelił pierwszy. Pociski rozdarły skórę, a zamiast krwi trysnęła gęsta, ciemna masa. Istota cofnęła się na moment, po czym ruszyła szybciej, nienaturalnie zdeterminowana. Moraine spróbował odepchnąć ją nożem. Ostrze wbiło się, lecz włókna oplutły broń, rękojeść, a potem jego przedramię. Czuł przez rękawicę ciepły, żywy ruch, jakby coś szukało drogi pod kombinezon. Kloss szarpnął go do tyłu, a Jaro rzucił granat świetlny. Biała eksplozja oślepiła tunel, a potwór wydał skowyt i natychmiast wessał się w ścianę. Tkanka zamknęła się nad nim jak mięśniowa powieka. Tunel ucichł. Nie była to cisza naturalna, to była cisza czekania. Wzdłuż ścian przeszedł dreszcz, jakby organizm kolonii rozważał kolejne działanie. Ratownicy zrozumieli jedno. To nie był atak, to była reakcja organizmu, który właśnie uznał ich za zagrożenie albo za pożywienie. Rozdział trzeci. Korytarz, który oddycha. Ratownicy wiedzieli, że powrót nie wchodzi już w grę. Kolonia zareagowała, a cokolwiek w niej żyło albo było żywione, nie zamierzało pozwolić im odejść tak po prostu. Kiedy ruszyli dalej, światła hełmów zaczęły migotać częściej, jakby coś zakłócało ich źródła energii. Podłoże stało się miękkie, sprężyste, zupełnie jakby stąpali po tkance mięśniowej, a nie stalowym poszyciu kopalni. Po kilku krokach korytarz zaczął się zmieniać. Ściany, dotąd pulsujące spokojnie, wpadały w rytm przypominający głębokie wdechy. Rozszerzały się i zwężały, jakby cała konstrukcja miała własne płuca. W powietrzu pojawił się niskotonowy pomruk, którego nie mogli zlokalizować. Brzmiał jak odległe zawodzenie setek gardeł, zlewające się w jedną nieludzką melodię. Nagle Jaro uniósł dłoń, zatrzymując pozostałych. Korytarz przed nimi zaczął się wyginać, jakby coś ogromnego przesuwało się za ścianą. Ciężkie, powolne, świadome.
Włókna mięśniowe napinały się pod powierzchnią materiału, jakby wielki organizm przeciągał się wzdłuż tunelu. To żyje całe, wszystko, wyszeptał Moraine, starając się nie wpaść w panikę. Kloss oświetlił podłoże i od razu cofnął latarkę. Pod ich butami coś się poruszyło. Najpierw delikatnie, potem gwałtowniej. Warstwa mięśni, na której stali, rozstąpiła się, odsłaniając ciemną szczelinę pełną śluzowatej tkanki. Z wnętrza wysunęły się dziesiątki cienkich, drżących wyrostków, przypominających nerwy szukające kontaktu. Jeden z nich dotknął pancerza Jaro. Mężczyzna krzyknął, jakby został porażony prądem. Drugi wyrostek natychmiast owinął się wokół jego kostki. Trzeci wbił się w materiał kombinezonu i zaczął go przepalać, wydając dźwięki przypominające syczenie rozpuszczanego metalu. Kloss rzucił się, by go odciąć, ale wtedy podłoże uniosło się falą, która przewróciła wszystkich trzech. W ciemności pojawiły się kolejne wypustki. Grubsze, mięśniowe, zakończone czymś przypominającym zębate otwory. Wyciągały się do nich jak macki głodne dotyku. Moraine strzelił na oślep. Pociski rozrywały wyrostki, ale za każdym urwanym pojawiały się dwa nowe, wyrastające natychmiast z pulsującej tkanki. Korytarz wpadł w szał. Jego ściany zaczęły drżeć, a z sufitu kapała gęsta czerwona ciecz, która parowała na ich pancerzach. Jaro próbował się wyrwać, ale wyrostki wbiły się głębiej, jakby chciały dostać się do jego krwi. Jego krzyk przeszedł w bulgot, a potem w drżący, nieludzki dźwięk, jakby coś wymuszało na nim zmianę tonu. Kloss poderwał się, chwycił go za ramiona i próbował odciągnąć, ale korytarz zareagował natychmiast. Ściany zamknęły się o centymetr. Potem dwa, jakby całe pomieszczenie chciało ich zmiażdżyć. Pojawił się huk, jakby w organizmie pękła wielka żyła. Wtedy korytarz wypuścił z siebie kolejny dźwięk. Nie jęk, nie skowyt. To było coś znacznie gorszego. To był oddech. Głęboki, ciężki i świadomy. Kolonia zaczynała się budzić. Rozdział czwarty. Wchłonięcie. Korytarz trząsł się jak żywa, wściekła bestia. Wyrostki oplatające Jaro zaczęły go ciągnąć w dół szczeliny, która jeszcze przed chwilą była tylko pulsującą podłogą. Teraz otwierała się jak gardziel. Drżąca, śluzowata, gotowa połknąć wszystko, co spadnie w jej zasięg. Kloss i Moraine próbowali go wyciągnąć, ale pancerz Jaro zaczął pękać. Jakby coś od środka wypychało jego ciało w nienaturalnych kierunkach. Kloss zorientował się pierwszy. To nie korytarz go wciągał. To coś wewnątrz Jaro zaczęło się poruszać. Pod skórą jego szyi coś przesuwało się jak larwa. Drżało, szarpało, jakby szukało wyjścia. Jego oczy wypełniła ciemna, oleista substancja, która wypłynęła z kącików i spłynęła po policzkach. Usta otworzyły się szerzej niż powinny. Szczęka pękła z trzaskiem. Skup się na odcięciu tych wyrostków, Wrzasnął Kloss, choć wiedział, że to tylko przedłuża nieuniknione. Moraine zaczął ciąć nożem macki, które trzymały Jaro, ale z każdym przecięciem wystrzelała nowa fala cienkich włókien, które oplatały jego ramię, łydkę, pancerz. Korytarz reagował jak organizm broniący swojej zdobyczy. Wtedy Jaro spojrzał na nich, a raczej coś przez niego spojrzało. Jego źrenice były płaskie, rozciągnięte poziomo, jak u zwierzęcia ślepionego światłem. W gardle bulgotało, a ciało wyginało się w konwulsjach. Z ust wylała się ciemna masa, która zaczęła pulsować na podłodze, łącząc się z tkanką korytarza jak kropla wracająca do morza. On już nie żyje, wyszeptał Moraine, choć Jaro wciąż się ruszał. A potem Jaro przestał walczyć. Przestał się szarpać. Rozluźnił się całkowicie, jakby zaakceptował, że ciało nie należy już do niego. W tej samej sekundzie korytarz zacisnął się gwałtownie. Wąska szczelina rozwarła się szerzej, a Jaro został wciągnięty do połowy. Jego pancerz pękał, trzaskał, a kości wyginały się na boki jak gałęzie łamane pod ciężarem wiatru. Kloss spróbował doskoczyć bliżej, ale cała podłoga wystrzeliła w górę niczym mięśniowa fala i odrzuciła go na ścianę. Uderzenie było tak mocne, że na chwilę stracił oddech. Kiedy podniósł wzrok, zobaczył ostatni fragment Jaro, jego rękę, która jeszcze próbowała się poruszyć, zanim korytarz zamknął się nad nim jak paszcza potwora. Zapanowała cisza, krótsza niż wcześniej, groźniejsza. Moraine zaczął drżeć. Nie panikował. Jego ciało samo reagowało na to, co zobaczyło. To nie była śmierć, powiedział Kloss cicho. To było pobranie. Jakby na potwierdzenie jego słów ściany korytarza zadrżały i zaczęły pulsować szybciej, a chłodne światło latarek ujawniło, że gdzieś pod powierzchnią tkanki coś przesuwa się spiralnie, jakby wchłonięte ciało Jaro było transportowane w głąb kolonii. Do czego? Nie było czasu, by się nad tym zastanawiać. Podłoga znów zaczęła puchnąć, a ściany zamykały się centymetr po centymetrze. Kolonia nie chciała ich tu dłużej. Kolonia chciała ich wszystkich. Rozdział 5. Serce organizmu. Kloss i Moraine biegli przez korytarz, który zmieniał kształt jak żywy organizm. Ściany falowały jak mięśnie. Sufit obniżał się i unosił, a podłoże pulsowało w rytm ich kroków. Kolonia nie tylko ich widziała, ona odczuwała ich obecność. Każdy ruch był dla niej sygnałem, na który odpowiadała coraz większą agresją. Za ich plecami rozlegały się ciężkie, mokre uderzenia. Coś masywnego poruszało się po ścianach, jakby podążało za ich ciepłem. Kiedy Kloss zerknął na skaner, Zobaczył chaotyczną plątaninę impulsów, jak sieć neuronów w szaleńczym ataku. Kolonia była aktywna w każdym miejscu. Podłoże zadrżało. Najpierw lekko, potem mocniej, aż o mało nie upadli. Przed nimi otworzył się wylot tunelu, rozświetlony wewnętrznym, czerwonym blaskiem. Nie mieli wyboru. Ruszyli dalej. Korytarz prowadził do ogromnej komory. Ściany wyglądały jak połączenie mięśni, naczyń i kości. Powietrze było gorące i wilgotne, o metalicznym zapachu gęstej krwi. W centrum komory stał gigantyczny, półprzezroczysty kokon pulsujący jak bijące serce. W środku był Jaro, a raczej coś, co z Jaro zostało. Jego ciało zostało rozciągnięte, zdeformowane, połączone w nielogiczne kształty. Kończyny były skręcone, kręgosłup załamany w kilku miejscach, a twarz, szeroka, nieludzka, z oczami rozstawionymi zbyt szeroko i ustami pełnymi drobnych, ostrych zębów, był świadomy. I patrzył. Z głowy wyrastały nowe struktury. Czułki, włókna, rozgałęzione naczynia. Ciało unosiło się w czerwonej cieczy, a każdy jego ruch wydawał dźwięk bulgotania, jakby nowa forma życia dopiero testowała własne mięśnie. Kolonia go przebudowuje. Moraine wyszeptał, blednąc. Kloss spróbował rozbić kokon kolbą karabinu, lecz powierzchnia była twarda jak metal i elastyczna jak skóra. Uderzenie wywołało głęboki jęk, który wstrząsnął całą komorą. Ściany zaczęły pulsować szybciej, jakby organizm reagował gniewem. Wtedy kokon pękł. Nie całkowicie, ale wystarczająco, by z wnętrza wyciekła gęsta, czerwona ciecz. Jaro poruszył się, prostując ciało w coraz bardziej nieludzkich pozycjach. Plecy rozciągały się jak gumowe, a z nogi wyrosła nowa kończyna, cienka i drżąca. To nie jest Jaro. Moraine cofnął się. To jest pierwszy etap. Kloss wiedział jedno. Jeśli to coś wyjdzie z kokonu, komora stanie się ich grobem. A kolonia właśnie rodziła broń, która miała rozprzestrzenić jej istnienie. Rozdział 6. Wyklucie. Kokon pękał szybciej niż Kloss i Moraine byli w stanie reagować. Każda nowa szczelina wypuszczała gęstą, gorącą parę o zapachu skrzepłej krwi. Komora pulsowała jak gigantyczny organ, a ściany przesuwały się milimetr po milimetrze, jakby chciały ich zmusić do pozostania świadkami narodzin potwora. Kolonia chciała, żeby patrzyli. Z wnętrza pęknięcia wysunęła się pierwsza kończyna. Nie ręka, nie noga. Coś pośredniego. Złożonego z kilku segmentów. Zakończonego ostrymi, chitynowymi krawędziami. Kolejna struktura wysunęła się wyżej. Długi, cienki wyrostek, który poruszał się jak antena, skanując powietrze. Gdy dotknął pancerza Moraina, zbroja zaparowała jak uderzona kwasem. Nie podchodź! Wrzasnął Kloss, ale Moraine już cofał się chaotycznymi krokami. Nagle cały kokon rozpruł się z potwornym chlupotem. Rozlała się fala czerwonej cieczy, która pokryła podłogę lśniącą warstwą, a pozostałości błony opadły jak rozdarte płuca. To, co wypełzło ze środka, Zachowało tylko echo sylwetki Jaro. Reszta była mutacją, dziełem kolonii. Nowa istota rosła na ich oczach. Kości w jej ciele zmieniały kształt, wyginały się, zanikały i pojawiały na nowo. Mięśnie pulsowały pod półprzezroczystą skórą, jakby setki robaków wędrowały w jej wnętrzu. Twarz była najbardziej przerażająca. Częściowo ludzka, częściowo obca. Oczy Jaro, zbyt szeroko rozstawione, patrzyły na nich, ale ruchy mięśni wokół nich były obce. Kontrolowane przez inną wolę. Potwór otworzył usta. Wydobył się dźwięk przypominający odwrócony krzyk. Echo rozeszło się po komorze, a ściany odpowiedziały pulsowaniem, szybkim, agresywnym. Strzelaj! Moraine oderwał się od paraliżującego szoku. Kloss otworzył ogień. Pociski trafiały w ciało istoty, ale zamiast zadawać obrażenia, tylko odrzucały fragmenty mięśni, które po sekundzie regenerowały się jak rosnący grzyb. Potwór rzucił się w ich stronę z prędkością, której żadne ludzkie ciało nie mogłoby osiągnąć. Moraine padł pierwszy. Istota skoczyła na niego, a z jej boku wysunęły się trzy długie wyrostki zakończone zębami. Wbiły się w pancerz jak w cienki plastik. Jeden przebił jego kask, drugi klatkę piersiową, trzeci pociągnął go w górę jak trofeum. Moraine krzyknął, ale krzyk urwał się natychmiast, gdy potwór wstrzyknął w jego ciało falę czarnej substancji. Moraine przestał się ruszać. Nie dlatego, że umarł, ale dlatego, że potwór zaczął go używać, jak żywego rdzenia. Kloss wybiegł z komory, czując, jak ściany zwężają się za nim jak gardło zaciskające się na zdobytej ofierze. Kroki potwora były coraz bliżej. Kolonia pulsowała jak jedno gigantyczne serce, napędzane świeżymi ciałami. Tu nie chodziło o przetrwanie. Kolonia produkowała armię, a on był ostatnim, który mógł jej przeszkodzić. Rozdział 7. Ostatni impuls kolonii. Kloss biegł przez korytarze, które zmieniały się zbyt szybko, by zapamiętać drogę. Kolonia reagowała na każdy jego krok, każdy wdech, każdy skurcz mięśnia. Ściany falowały jak wnętrze żywego wieloryba. A sufit obniżał się tak nisko, że musiał biec pochylony. Potwór, nowa forma Jaro, był tuż za nim. Jego kroki zgrywały się z rytmem pulsującej kolonii, jakby organizm i stworzenie poruszały się jednym oddechem. Gdy skręcił w kolejny tunel, podłoże nagle zmiękło. Z miękkiej tkanki wystrzeliły dziesiątki włókien chcących oplątać jego nogi. Kloss rzucił się naprzód, odskakując w ostatniej chwili. Włókna zatrzasnęły się za nim jak zasłona rozczarowana, że zdobycz uciekła. Wiedział, że nie wygra starcia, ale mógł wygrać czas. Pobiegł w stronę centrum kolonii, tam, gdzie skaner wcześniej wykrył największe skupisko energii biologicznej.
Jeśli kolonia miała umysł, to tam musiało znajdować się jej źródło, a z nim potencjalne słabe miejsce. Wbiegł do ogromnej komory. Ściany przypominały gigantyczne, pulsujące żebra. Pośrodku wisiała półprzezroczysta bryła, serce wyrwane z kolosalnego ciała, pompujące ciemnoczerwoną energię. Kloss wiedział, że to jest centralny organ kolonii. Za plecami rozległ się bulgoczący ryk. Potwór wpełzł do komory, poruszając się nieludzko, jakby całe ciało zostało stworzone tylko do polowania. Z jego klatki piersiowej wyrastały dodatkowe kończyny. Nogi wyginały się pod nienaturalnymi kątami. To nie był Jaro, to była idealna forma kolonii. Kloss uniósł karabin. Chodź po mnie, skurwielu, wysyczał. Potwór ruszył naprzód. Kloss wystrzelił pełną serię. Pociski rozrywały mięśnie, lecz regeneracja była natychmiastowa. Jednak Kloss nie celował w potwora, tylko za niego, w serce kolonii. Gdy potwór dopadł go i powalił, Kloss już naciskał detonator przy pancerzu. Teraz albo nigdy. Potwór przebił jego zbroję wyrostkami. Czuł, jak coś próbuje dostać się pod skórę do nerwów. Ale Kloss trzymał detonator mocniej niż trzymał cokolwiek w życiu. Ostatnie, co zobaczył, to światło. Nie białe, czerwone. Jakby samo serce kolonii eksplodowało. Boom. Komora wypełniła się falą biologicznego ognia, która rozerwała ściany i sufity. Centralny organ eksplodował jak zbiornik pod ciśnieniem. Potwór Jaro rozpadł się na fragmenty, które wyparowały w powietrzu. Kolonia zawyła, pierwszy i ostatni raz. Czerwone światło zgasło. Ściany zwiotczały. Cały organizm obumarł. Kloss leżał nieruchomo pod warstwą tkanki. Nie miał szans przeżyć, ale jego detonacja zniszczyła centralne serce kolonii. Kolonia umarła razem z nim. Misja ratunkowa nie ocaliła kolonistów, ale ocaliła tych, którzy mogliby paść ofiarą żywej, rosnącej kolonii mięsa. Ostatni impuls przeszedł przez martwe ściany, a potem cisza.